Nic nam nie pozostaje, jak mamy szansę zawsze się zrewanżować i teraz będziemy się skupiać na tym meczu w sobotę.
Jak to się stało, że Dawid Nowak stanął kilka minut po rozpoczęciu meczu?
Czy jeżeli nie było spalonego, podobno nie było, tak? Gdzieś tam gdzieś słyszałem, no to gdzieś to jest błąd mój i Rafała, no za to piłkę gdzieś tam drugą odpowiadamy. Na to, że Rafał dostał czerwoną kartkę, no to gdzieś tam jest następstwo naszego błędu.
Mimo tej gry w osłabieniu, ta pierwsza połowa wyglądała jeszcze pozytywnie. W drugiej co się stało? Padliście z sił?
Znaczy, no tak jak mówiłem, że w pierwszej połowie były, zwłaszcza gdzieś po stałych fragmentach, gdzieś po wrzutkach, gdzieś te sytuacje dosyć fajne. Potem jest wiadomo, że z minuty na minutę, jak się biega za piłką, to tych sił jest coraz mniej, tym bardziej, że my jesteśmy zespołem, który zazwyczaj prowadzi grę i lubimy grać piłką, mało gramy w obronie. Dlatego no gdzieś z braku sił, jednakże te bramki gdzieś tam zadawały się po naszych stratach, nie po tym, że tam Cracovia przeprowadziła jakąś akcję.
Frustracja w was narasta, że w kolejnym meczu nie wykorzystujecie stuprocentowych sytuacji?
No ciężko nazwać to, czy to jest frustracja, na pewno musimy popracować nad skutecznością, bo są takie mecze, że mamy dwie, trzy sytuacje i strzelamy tak jak z Lechem dwie bramki, niekiedy mamy więcej sytuacji, nie strzelamy, albo strzelamy jedną. No dziś to na pewno dziś leży ten problem, jeżeli stwarza się dużo sytuacji, a nie ma bramek.